Cześć! Chcesz wiedzieć, jak jednym prostym elementem możesz wyróżnić się z tłumu szaroburych mężczyzn? Nic prostszego, obejrzyj ten film. Zimowa kolorystyka często ogranicza się wyłącznie do ciemnych kolorów. Czerń, granat i szarość to barwy, które najczęściej widzimy na ulicach. Poniekąd ma to sens, ponieważ tego typu ubrania są łatwiejsze w utrzymaniu, zwłaszcza podczas deszczowej i nieprzyjemnej pogody. Poza tym wielu z nas jest przyzwyczajonych do tego, że kojarzymy sezon jesienno-zimowy z ciemniejszymi kolorami, a wiosenno-letni z jaśniejszymi. Jednak to jest wyłącznie przekonanie, które ja próbuję zmienić, pokazując Wam, że również jasne kolory są świetne podczas zimy. Jest to jedna z możliwości wyróżnienia się z tłumu mężczyzn ubranych w szaro-bure kolory. Ale dziś omówimy drugą możliwość, jaką jest wprowadzenie do swojej garderoby koloru żywego. Koloru, który przyciągnie do siebie uwagę i spowoduje, że wyjdziesz przed szereg, tworząc unikalne stylizacje. Jeśli chodzi o wprowadzenie wyróżniającej się barwy do swojej garderoby, pamiętaj o tym, aby kierować się zasadą trzech kolorów, którą dokładnie omówiłem w podręczniku mężczyzny jesień. Zwracaj uwagę na to, z jakimi innymi kolorami będziesz je łączył, aby wszystko było spójne i estetyczne. Łączenie żywego koloru nie zawsze jest łatwe, gdyż czasami można trochę zbyt mocno nagiąć zasady, powodując, że nie wszystko będzie do siebie pasowało. W międzyczasie szybka prośba. Jeśli podoba Ci się ten film, będę bardzo wdzięczny za każdego lajka i komentarz, który pod nim wrzucisz. Dzięki Twojej aktywności mogę rozwijać swój kanał coraz bardziej, polepszając jakość wrzucanych przeze mnie materiałów. A jeśli chcesz być na bieżąco, to serdecznie zapraszam Cię do zasubskrybowania, jeśli jeszcze tego nie robisz. Ważną rzeczą przy wprowadzaniu żywej barwy do swojej garderoby jest również to, aby była ona żywa. Wszelkie sprane czy wyblakłe kolory będą wyglądały po prostu tanio. Także jeśli szukasz elementu, który przyciągnie wzrok, postaw na drogo wyglądające odcienie. Pierwszym bardzo ciekawym kolorem, który możesz wprowadzić do swojej zimowej garderoby, będzie bordowy. I mówię tutaj o głębokim, bogatym odcieniu, który wyniesie Twoje stylizacje na wyższy poziom.
Jeśli chodzi o bordo, to odróżniamy tutaj jego dwie wersje. Odcień zimny oraz odcień ciepły. Ten pierwszy będzie pasował do Ciebie, jeśli masz jaśniejszy i chłodniejszy odcień skóry, natomiast ten drugi sprawdzi się świetnie w przypadku karnacji ciemniejszej i cieplejszej. Wybieraj odpowiednie barwy, które podkreślą Twoje atuty i dobrze będą współgrały z Twoją aparycją. Kolor bordowy najłatwiej wprowadzić do swojej garderoby w elementach górnych, takich jak t-shirt, polówka czy golf. Są to wewnętrzne części garderoby, które są najbliżej Twojej skóry i są dobrą bazą do tworzenia stylizacji. Również dobrym pomysłem na zastosowanie tego koloru będą wszelkiego rodzaju swetry i kardigany. Z łatwością stworzysz z nimi proste i ciekawe zestawy ubraniowe, które przyciągną uwagę. Po drugiej stronie mamy rzeczy, których nie polecam. Są ciężkie do wystylizowania lub wyglądają po prostu tanio. Mamy tutaj koszulę. Sam zobacz, zakładając coś takiego, będziesz wyglądał jak wyrwany z dyskoteki z początku lat dwutysięcznych. Nie ma w tym nic eleganckiego i klasycznego. Nie polecam również kurtek bordowych, zwłaszcza tych grubszych, które nadają Twojej sylwetce objętości. W większości przypadków ciężko to wystylizować i wygląda dość tanio. Dla bardziej zaawansowanych w męskim stylu, którzy chcą spróbować czegoś nowego, proponuję bordowe spodnie lub bordową marynarkę. Nie są to co prawda basicowe elementy, ale odpowiednio wystylizowane robią dobrą robotę. Ok, omówiliśmy elementy garderoby, to teraz mam dla Ciebie bardzo fajne połączenia kolorystyczne, dzięki którym Twoje stylizacje będą wyglądały bogato i elegancko. Po pierwsze, będzie to bordo i granat. Jeśli oba te kolory będą o odpowiedniej, głębokiej barwie, wygląda to bardzo dobrze, drogo i luksusowo. Najłatwiejszym sposobem będzie zastosowanie bordowej góry, na przykład warkoczowego swetra i dobrej jakości wełnianych, granatowych spodni. Bardzo prosta stylizacja, dzięki której podbijesz swoją atrakcyjność. Moją drugą propozycją będzie coś zaskakującego, jeśli chodzi o zimę. Połączenie bordo z bielą, na przykład z białymi spodniami. Jest to nietypowe, ale jakże wyróżniające Cię z tłumu. Nie zawsze zimowa pogoda jest przecież zła. Mamy również słoneczne i suche dni, podczas których nie pobrudzisz się podczas zwykłego spaceru. Wtedy taka stylizacja robi dobrą robotę. Spójrz tylko, wygląda to po prostu genialnie.
Ok, omówiliśmy kolor bordowy, to przejdźmy do drugiej dzisiejszej propozycji. Będzie to kolor zielony. I tak samo jak w przypadku bordo, i tutaj mamy dwa odcienie, cieplejszy i zimniejszy. Wybór należy do Ciebie. Decyduj się na ten, który bardziej odpowiada Twojej karnacji. Niezależnie od wyboru odcienia, decyduj się na głęboki kolor, nie wybieraj wyblakłego, gdyż będziesz w nim wyglądał źle, niezależnie od tego, z czym go połączysz. Ten kolor również najłatwiej użyć w górnych częściach garderoby. Tutaj polecam swetry i golfy, polówki oraz w tym przypadku koszule. Każda z tych części wprowadzi ciekawy element do Twoich stylizacji. Natomiast unikaj kurtek, tak jak przy bordowych, zwłaszcza tych o dużej objętości oraz t-shirtów. Uważam, że nie wyglądają one wystarczająco dobrze i nie dają efektu wow. Bardzo fajnym elementem stylizacyjnym jest zielona, tweedowa marynarka o ziemistym odcieniu. Tworzy ona taki klimat country. Możesz połączyć ją nawet z bordowym swetrem. Bardzo fajne połączenie. Natomiast jeśli chodzi o kolorystykę, to zielony świetnie będzie wyglądał z kolorem beżowym. Polecam Ci najprostszy zestaw, czyli zielony sweter warkoczowy w połączeniu z beżowymi chinosami. Lub też tak samo jak w przypadku bordo, spróbuj nietypowe połączenie białych spodni z zielonym swetrem. Gwarantuję, że zwrócisz na siebie uwagę. Jak widzisz, dobrze dobrany kolor żywy może wprowadzić ciekawy akcent kolorystyczny do Twoich stylizacji. Klasyczna i elegancka moda nie musi być nudna, możesz tutaj zaszaleć i wypróbować różnych połączeń. Pamiętaj, żeby nie bać się eksperymentować, bo coś, co na pierwszy rzut oka może wydawać Ci się niepasującym elementem, będzie świetnie współgrało z Twoją szafą.